Kolce w O, wait, nie ma kolców.
Oh boy. To jest ciężka walka, jak mówiłem. I znowu spadamy.
I w górę, i w górę, i w dół.
O mój... Nie. Nie, nienawidzę tego etapu.
Wodne etapy?
Obowiązkowy wodny etap. Jest to najgorszy wodny etap, jaki mogłem sobie wyobrazić.
Unlimited? Doskonale.
Trampolin. Przydałoby mi się tu mieć więcej żyć, tak nie wiem, 9, mam 8. Okej, nieważne.
O kurcze! To taka wielka różnica.
Powinno mi starczyć. Szczególnie, że to jest naprawdę trudny etap i go bardzo nie lubię.
Wodne etapy Unlimited?
Już on był fajniejszy.
O.
Okej. I tu już mamy rozgałęzienie.
Czy wybierzesz bramkę numer 1, czy też bramkę numer 2? Apteczka spadła, doskonale.
AKR. <clears throat> Kanona sobie odnowię, kanon zawsze w cenie. Co ty mi dasz? I tank.
Ja sobie go tylko użyję, żeby odnowić hapeki.
Nie. Nie warto, bo i tutaj i tak zginę.
Shotgun.
Ja tutaj przyszedłem w sumie tylko po to.
Witanka?
No.
Nie możesz go zebrać bumerangiem?
Stąd? Nie. Au.
Wyglądało, jakbyś mógł.
Nie, to trzeba być po prostu bardzo precyzyjnym, aż nawet za bardzo. A wolę naprawdę nie próbować bawić się z bumerangiem, bo może to spowodować śmierć.
Nic takiego nie widziałem.
Dobra, ty sobie wybuchaj. Dalej, dalej, dalej. Przynajmniej będę miał zabawę w czwartym etapie kozaka, bo jest tam broń, o której mówiłem, że jest bardzo OP. Bardzo OP. Ale dostajemy tylko na czas trwania tego etapu, więc mech. Eddie, co mi dasz? Apteczkę. No, ale mogło być gorzej.
Zawsze mogło być gorzej. Mogła to być mała apteczka.
No. O, krytyczny cios. No i to trzeba, jak timing musi być bardzo dobry. A mój nie był, bo zostałem trafiony, jak zresztą widać po moich HP-kach. Nie trzeba po prostu nie zginąć.
Wierzę w ciebie.
Dobra. Już nie.
No i zawiodłeś moją wiarę.
Teraz zobacz, co jest na... Aha, nie wcisnął mi się skok. No well.
Zobaczę, co jest na dole. Oh, wait.
Zobacz, co jest na drugiej ścieżce, gdyż za często nią nie łażę. Tak naprawdę wybieram tą bardziej śmiercionośną, ale... Może tym razem będzie lepiej.
Jeszcze raz przechodzisz Minus Infinity?
Słucham?
Raz przechodzisz Minus Infinity?
Drugi.
Za często nią nie łażę.
Bo uwierz mi, że miałem jakieś naście podejść do tego etapu.
Tylko?
Mhm. Tylko.
Come on, to nie może być trudne w takim razie.
Mhm, dobra.
Jo.
Wow!
Wow.
Ten wire. Dobra. Miałem nadzieję, że nie trzeba będzie używać balona, ale...
Czyli możesz tam przeslajdować po prostu?
Ja to zrobię bezpieczniej. Bo mogę.
Powinieneś móc się normalnie przeslajdować. Chociaż nie.
Jak się źle przeslajduję, to zostanie mi 1 HP.
Right.
Życie. 7 i tanków, 7 żyć, jestem w bardzo dobrej sytuacji.
Jesteś bardzo szczęśliwym człowiekiem.
Uwierz mi, że to jest coś, co warto mieć.
Bubble Crab. Bubble Crab. Totemy z etapu Skawicza.
Brightmana. Brightmana!
Skawicza.
Jak tam chcesz. Dobra.
Jestem złym człowiekiem.
Ja też, jak zresztą widziałeś przed chwilą. Dobra, mam nadzieję, że Dive'a uda nam się trochę zregenerować. Uda się. Dobrze. To jest kolejny segment z balunem. Bo nie chce mi się przechodzić na bąbelkach.
<laughs>
Zresztą jak widzicie, te kolce.
No co, stanowi jakieś wyzwanie, tak?
Dobra, tutaj mamy super jumping. O, i tu już się mogę na szczęście bezpiecznie odbijać od sufitu. Tam był itank. Goddammit.
No po co mi to?
Odnowię sobie energię do baluna i idziemy dalej. Tu już niedaleko powinien być boss. To jest mini boss. I na niego bardzo dobrze działa Toad Spell. Jak zresztą widać. Tutaj mini bossem są bąbelki.
Okej.
Toad Spell. O, trochę was dużo. Okej. Okay.
Overkill.
There's no kill like an overkill.
I boss. Co mi Rush da? Dał mi to, czego potrzebuję, na szczęście.
Co mi dasz?
No i teraz potrzeba będzie naprawdę dobrych kanonów, żeby poradzić sobie z Aqua Devilem.
O Boże.
To jest bodajże Aqua Devil. Dobra, pierwszy. Na szczęście trafiony. Tutaj etap skroluje się w górę, zaś Aqua Devil atakuje właśnie w ten sposób, że wysyła w nas te bloczki. Jest!
Swoją drogą to dosyć zabawne, że one tak sobie, przynajmniej ostatnio leciały w kształcie bloczków z Tetrisa.
No no. Ciekawe, czy to było planowane. Pewnie tak. Dobra, dive spam. No. Te rush kanony naprawdę bardzo ułatwiają sprawę.
O, widzę, że bardzo trudny boss.
Bez rush kanonów jest trudny. Uwierz mi. Ja miałem farta, że udało mi się tak trafić.
Tak, oczywiście.
Uwierz mi, że nigdy wcześniej mi się to nie udawało.
Klątwa S-Playera.
Ech. Dobra, jesteśmy w ostatnim etapie Kozaka. Na całe szczęście bezboleśnie całkiem udało nam się przejść trzeci etap. Dobra, pierwszy mini-boss. I są to przerośnięte Octopus Batteries. Jest to boss bazowany na ta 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 Nightmare Mother. Raczej mini-boss. Muzyka w tym etapie jest świetna, bardzo ją lubię. Dobra, będzie moment, w którym będę mógł sobie spokojnie farmić, ile duszy zapragnie. I teraz tak, co jest gimmickiem tego etapu? Jest sobie wieża na środku. Ta wieża, która błyszczy.
No tak. No tak.
I musimy iść do wież południowych, północnych i do wież południowej, północnej, zachodniej, aby dotrzeć do wieży głównej. To jest życie, które zgarnę oczywiście ringiem.
Ej.
To jest całkiem fajny gimmick, bo no cóż, mamy sobie etap, który jest bazowany na kole, prawda? Że jest w ten sposób zbudowany.
No tak.
Do mini-bossów tego etapu możemy podchodzić w dowolnej kolejności, ale ja najpierw idę do Terry z piątki bodajże na GBA. Gdyż drugim gimmickiem tego etapu jest to, że każdy pokonany boss zostawia po sobie pewien upgrade do ręcznej armatki.
Chyba wszystkie.
W sensie, że reszta armatka jest zastąpiona przez broń tego bossa. Broń Terry jest przypakowana. Zaraz zobaczcie dlaczego. Naprawdę, zaraz zobaczcie dlaczego. I sprawia, że reszta tego etapu jest prosta. O i tak, mam 9. O panie, żyć nie umierać. O, chyba niebo się zmienia.
Ano.
To jest też bardzo fajne. O, proszę bardzo. Tak działa broń Terry.
To jest samo napędzające.
Tak.
Doskonale. Jak coś, to będę prosił przerwę po etapie?
Okej. Teraz sobie po farmię. O, życie. O, dobra. Tyle mi wystarczy w zupełności. Tanioszka powiedzieli? Ech, gra mi daje taką możliwość.
Nie.
Więc będę z niej korzystał.
Jak oni kiedyś już to słyszą. I to niejednokrotnie.
I to jeszcze podczas tego let's playa.
Nie tylko.
Ta apteczka się nie przyda. To jest Ballade bodajże. No, raczej to była Ballade. To był Ballade. I teraz ostrożnie. Żeby nie zebrać tej broni.
<laughs>
No cześć.
Jezu. Jezu. Nie możesz po prostu stanąć na...
To ja sobie postoję, poczekam.
Nie mogłeś po prostu stanąć na drabince?
Chyba nie, bo on ma też pocisk taki, który idzie po łuku.
Tak?
Dobra, dobra. I jedyna słabość tej broni jest taka, że możemy używać tylko w Kozaku czwórce.
I nie przebija tarcz.
A no. Ale może zajzanie? Okej, co nam pokażesz, punk? Taking you punks down. So much effort. Jeszcze mi krytyk wszedł. Co my tu mamy?
Jeepers.
Eddie, co nam dasz?
What the fuck. O, 9 zamków, to jest taka tu.
Dobra, teraz w końcu możemy wskoczyć na Rush Jeta i odlecieć w kierunku środkowej wieży, w której znajduje się sam doktor Kosak. Bardzo przyjemny etap, nie powiem.
Przekozak niego. Oho.
No i cóż mogę rzec. Sposób na pokonanie go jest jedyny, słuszny. Używamy broni Terry.
I spadałem w przypaście.
My KR.
Czy nie łatwiej by ci było po prostu użyć tanka w tej sytuacji?
Nie, bo chcę zachować swoje 9 tanków. Po tej kopule można chodzić spokojnie.
Au.
Okej. Let the fun continue. Teraz sobie pounikam, podczas gdy broń Terry załatwi wszystko za mnie.
Jeepers.
Cóż poradzę. Jak są możliwości?
Jeepers.
Czekaj, proszę porozmawiać ze mną. Prawdę mówiąc, Kalinka, moja córka, porwana przez doktora Wily. Więc współpracowałem z doktorem Wiley bez mojej woli. Doktor Wiley zrobił co? Czy życie twojej córki nie jest dla ciebie drogie? Mega me. <laughs> Czy życie twojej córki nie jest dla ciebie drogie?
<laughs>
Kochający tatuś. Chodź do mojej fortecy, jeżeli chcesz ją ratować. Ale zginiesz tam. <laughs> Czekaj, kto... Nieludzkie.
A Wiley kiedykolwiek był ludzki?
Uratuję Kalinkę, panie. Ty jesteś... O, on odszedł ufając mi. O, Bit, nie słuchałbyś Wiley'ego. Powiedziałeś, że niebieski robot uratował cię i pomogłeś mu, czyż nie? Dobrze, Bit, pomóż mu jeszcze raz.
Doskonale.
Jaki on jest niewinny, ale ja jestem... Jak długo jesteś w depresji, doktorze Kozak? Poziom Englisha. Nie, nie jestem twoim przeciwnikiem. Źle robiłeś nawet, jeżeli ci grożono, ale jest robota, którą tylko ty możesz zrobić, czyż nie? No i dobra. Po wprowadzeniu Wiley'ego, po pokazaniu jego zamku, zrobimy sobie przerwę, tak jak sobie tego życzysz.
Będę dźwięczny.
Będziesz bardzo dźwięczny?
Niedługo. Jakieś 10-15 minut i powinienem wrócić.
No, w tym czasie powinniśmy skończyć minusa. W sensie, że w następnej sesji nagraniowej.
Jeżeli ojciec mnie nie kłamie.
Mhm. Dobra, a więc to było na tyle. Żegnam się z wami.
W seversi.
I Shinji. Trzymajcie się ciepło.
Cześć ciepło. Cześć.